Hello, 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 witajcie moje kochane byczki. Słońce, ascendent, Księżyc, Wenus, inne ważne planety. Czytanie dla Was na maj. Zaczynamy kompas. Robić kompas i patrzymy, co się dzieje na północy, a na północy są najważniejsze cele. Dobra, zobaczmy, moje kochane. Jaki jest Twój główny cel, główne wyzwanie lub zadanie na ten miesiąc? Spójrzmy. No, wejście w energię cesarzowej, bardzo piękna karta. Masz siebie zobaczyć jako cesarzową, wejść w energię obfitości, okazać sobie szacunek, dostrzec siebie, więc cudownie. Co jest Twoją gwiazdą polarną, do której masz dążyć w maju? Zobaczmy. Przede wszystkim odpoczynek, relaks, chwila dla siebie i w czasie tej chwili właśnie dla siebie pewnie spojrzysz na niektóre rzeczy z zupełnie innej perspektywy. Mówiąc wprost, wyjdź z siebie, stań obok i popatrz na swoje życie oczami nowymi dla ciebie. Świetnie. Dobrze. Co da ci największy rozwój i poczucie spełnienia? Odrodzenie, czyli masz powstać z martwych. Dać sobie drugą szansę, trzecią, dziesiątą, pozwolić sobie na uzdrowienie, bo wszechświat chce, żebyś została uzdrowiona na każdym poziomie twojego życia, które tego uzdrowienia potrzebuje. To może być fizyczne uzdrowienie, emocjonalne, duchowe, zawodowe, finansowe. Zobacz, jak to pięknie wygląda. Ty odważna, cudowna, na tle jakiegoś murala ze skrzydłami. Czyli masz wznieść swoje skrzydła wysoko, masz rozłożyć skrzydła i to ci da największe poczucie spełnienia. Moje kochane, ta talia przecudowna, to jest moja autorska talia. Zapraszam do sklepu 7na7.pl, tam ją znajdziecie. Idziemy na południe, a na południu fałszywe pokusy. No zobaczmy, co tam. Co cię przyciąga, ale może nie być dla ciebie korzystne. Krytyka siebie, kogoś, swojego życia, wejście na drogę sądową z kimś, ocena, taka Taki brak tolerancji dla siebie lub dla innych. Bardzo wysoko postawiona poprzeczka, perfekcjonizm. To cię może przyciągać, ale nie być dla ciebie dobre. Czego masz unikać, mimo że wydaje się kuszące? Zobaczmy. Podglądania kogoś, ploteczek, takiego wściubiania noska tam, gdzie nie trzeba, więc tego unikajcie. I jakie złudzenia lub iluzje mogą ci przeszkodzić? Spójrzmy. Iluzja tego, że coś robisz w temacie, który cię interesuje, albo na przykład odkładanie, także jeszcze poczekam chwilkę na realizację jakiegoś swojego projektu. Tutaj, moje kochane, nie czekajcie, tylko realizujcie. Może to też być iluzja tego, że ktoś coś zrobi realnego, rzeczywistego w twoją stronę. Wschód, a na wschodzie nowe możliwości. Co warto rozpocząć w tym miesiącu? No, pięknie, wejść w energię kapłanki. Dziewczyny, macie dar, jesteście wiedźmami, macie świetną intuicję. Może trzeba pójść na jakieś kursy, warsztaty, szkolenia, kupić sobie kartę, zacząć stawiać te karty. Oczywiście ja do niczego nie namawiam, tylko mówię, że jeżeli masz taką myśl, to to zrób. Dodatkowo zajrzyj w siebie, skorzystaj ze swojej mądrości. Skorzystaj ze swojej mądrości, ze swojego doświadczenia, zaufaj sobie i swojej intuicji. Jakie drzwi się otwierają i co możesz dzięki nim zyskać? Drzwi do asertywności, wyznaczania granic, mówienia nie, kiedy czujesz nie, mówienia tak, kiedy czujesz tak. Zadbanie o siebie. To da ci poczucie siły. Dobrze. W jakim obszarze życia warto postawić pierwszy krok? Dziewczyny, kto chce wyjeżdżać za granicę, przeprowadzać się za granicę, wyruszyć w jakąś podróż, wycieczkę zagraniczną, no to możecie sobie tam poszperać, poszukać ofert, zrobić jakieś plany. Ale przede wszystkim zróbcie ten pierwszy krok w temacie, który Was najbardziej interesuje, bo mamy nowy początek, mamy rozpoczęcie nowego cyklu. Masz ruszyć w podróż wewnętrzną, także oczywiście pokazać siebie światu. Pięknie, dobrze. Zachód, co warto zakończyć? Zobaczmy, co przestało Ci służyć i należy zostawić to za sobą. Zastanawianie się, czy ruszyć w tę drogę, czy nie. Ty wiesz, że masz ruszyć, więc ruszaj, ok? Już dość myślenia, szukania jakichś mapek, wskazówek. Wszechświat cię prowadzi.
Jakie schematy, relacje lub sytuacje masz zakończyć? Znaczy powinny odejść? Dziewczyny, coś dotyczącego emocji. Być może jakieś tak zwane złe emocje, chociaż złych emocji nie ma. Ale jeżeli jesteście w dziwnej relacji, czy zawodowej, czy romantycznej, czy przyjacielskiej, koleżeńskiej z mężczyzną, szczególnie jeżeli to jest mężczyzna z trygonu wody, rak, ryby albo skorpion, to tutaj odejść, po prostu zostawić to. Jakie zamknięcie będzie dla ciebie uzdrawiające? Zobaczmy. No właśnie, masz wywrócić stolik, przy którym siedzisz. Po prostu, jeżeli to jest stolik, który ma połamane nogi. Jeżeli nie czujesz się przy nim komfortowo, siedząc przy nim, komfortowo, stabilnie, bezpiecznie, to jest czas na to, żeby rozwalić to, co jest niepotrzebne, co ci nie służy, co jest dla ciebie ciężarem. Tam, gdzie jest nieprawda, tam, gdzie jest iluzja. No. Dziewczyny, jeżeli chcecie, żeby dobre rzeczy z tego czytania się spełniły, gwiazdeczka w komentarzu poproszę. Dobrze, idziemy na środek. Twoje obecne położenie. Zobaczmy. Gdzie teraz się znajdujesz? W bardzo fajnej energii, w swojej energii. Rycerz denarów, trygon ziemski. To jest pewna emanacja ciebie. Mocno stoisz na ziemi, ogarniasz rzeczywistość. Skoncentruj się na sprawach zawodowych i finansowych. Realizuj swoje projekty. Dobra. Jakie energie dominują w twoim życiu w tym momencie? Zobaczmy. Znów denary, znów twoja energia. Równowaga dawania i przyjmowania. Koniec z rozdawaniem siebie na prawo i lewo, byle komu, byle jak, byle gdzie. Otwórz się na dary, otwórz się na prezenty, bierz te jabłuszka, które wszechświat chce ci dać. Co masz zaakceptować, zanim ruszysz naprzód? Zobaczmy. Czwórka buław. Piękna energia stabilności, równowagi, budowania swojego domu. Skupienie się na tym, co jest właśnie twoim domem, czyli zadbanie o swoją przestrzeń, ale także o ludzi, których ty uważasz za dom. Więc tutaj zaakceptuj to, co się dzieje teraz w twoim życiu, zanim ruszysz naprzód. Tajemniczy kierunek. No, zobaczmy sobie, co Wszechświat Mama chce ci ujawnić. I jaka ukryta siła działa w twoim życiu w tej chwili? Przyspieszenie, mamy ósemkę buław, to jest przyspieszenie, to są dobre informacje, to są dobre rzeczy, które do ciebie idą, ale także to jest oczywiście pożądanie, namiętność i takie skoncentrowanie się na tym, co ja chcę osiągnąć. No okej.
Co stanie się jasne w tym miesiącu dla ciebie? Zobaczmy. To, że jesteś królową kielichów. Pamiętajcie, oczywiście, że byki są przede wszystkim królową denarów, ale w nas są wszystkie królowe, więc zobaczysz siebie w tej energii, w energii dojrzałości emocjonalnej, mądrości uczuciowej, może zaprzyjaźnisz się z niektórymi swoimi emocjami, może pewne uczucia staną się dla ciebie jasne. Dobra. Jakie sekrety mogą wyjść na jaw? Spójrzmy. Pożądanie jakieś, pasja, jakiś fajny pomysł. Może ktoś do ciebie ruszy z działaniem, ale może czyjeś działanie w twoją stronę wyjdzie na jaw. Dobrze, teraz kompas twojej duszy, duchowe przesłanie. Spójrzmy, co pomoże ci odnaleźć wewnętrzną harmonię. A dwójka kielichów, no to jest miłość, to jest związek, to jest relacja. Może wejdziesz w tę relację dla singielek, być może w twojej relacji stanie się dobrze. Ta randka, spotkanie, ale to też jest przyjaźń. To jest dziewczyny współpraca z kimś. Więc to wszystko pomoże ci odnaleźć równowagę. Jak możesz lepiej słuchać swojej intuicji w tym miesiącu? Przestać się bać jej słuchać? Przestać sobie wmawiać, że jej nie masz? Przestać bać się iść za głosem swojej intuicji? Co chcą ci powiedzieć twoi przewodnicy duchowi na maj? Zobaczmy. Pozbądź się nałogów. Nadszedł czas pozbycia się zachowań, które uniemożliwiają ci spełnienie swoich marzeń. Poproś Archanioła Rafała o pomoc w tym uleczeniu. Więc jeżeli chcecie się pozbyć jakichś nałogów, moje kochane, no to to jest najlepszy czas. No i ostatni aspekt, czyli podróż przez miesiąc. Jaką drogę przejdziesz? Jaką drogę przejdziesz? No pięknie, ruszysz do przodu, odejdziesz od tego, co ci nie służy, czemu być może poświęcałaś swoją energię, czas, emocje, ale wiesz, że to ci nie oddaje. Po prostu. Więc ruszysz do przodu. Jakie lekcje wyniesiesz z tego czasu? Spójrzmy.
Że jest w tobie cały czas dziecko, że jesteś otwarta na nową drogę, na nowe możliwości, ufna, naturalna, szczęśliwa, jak ten człowiek, który idzie w deszczu letnim przez kałużę na boso. Więc odnajdziesz w sobie tę energię. Pięknie. Z czym zakończysz ten cykl? Spójrzmy. O, jeszcze piękniej w energii mocy. Odzyskasz moc, odzyskasz pewność siebie. Nie do każdej osoby podchodzi dziki kot. On musi wiedzieć, że ta osoba jest silniejsza. No i tego Ci życzę. Dziewczyny, zapraszam do sklepu po karty, zapraszam na audycję od niedzieli do czwartku na kanale o 19:00. Możecie wtedy zamawiać pytania do kart i ja na bieżąco odpowiem. Życzę Wam wszystkiego gwiezdnego na maj i zapraszam na kolejne czytania. Pa!